Dobra. Siema, chłopie. Nie zabijesz nas, nie? Siema. Halo, dzień dobry. Ostatnio na kanale udało nam się uzbierać już sześć tysięcy pięćdziesiąt dwa, konkretnie mówiąc, subskrypcje. Zatem wypadałoby zrobić jakiś no mały special i dzisiaj chciałbym wam pokazać pewnego moda. Jest, yy, uspokajam, nie jest to mod typu jakiś O P postacie czy zupełnie nowy świat, bo jest to mod od samych twórców i jest to The Screecher. Co robi ten mod właściwie? Ten mod, proszę państwa, zamienia grę i tutaj mam specjalnie <laughs> przygotowany synonim w niepokojącą przygodę, bo słowa nie wypowiem ze względów yy, bagno. I załadowało się. I wtedy, kiedy przeładujemy grę, tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że będzie chociaż trochę strasznie, bo nie wiem, chociaż nie wiem jak w ogóle, bo ogólnie jak się robi horrory... Mhm, powiedziałem to słowo, cholera <laughs> jasna. Dobra, ogólnie jak się robi ten gatunek gier, to powinno się pokazywać swoje mordy, żeby było jak najwięcej ekspresji. I wtedy wiesz, jak oglądasz sobie, jak człowiek się, nie wiem, tak podskakuje, no, albo odrzuci, jak ci wyskoczy jakiś ryjec na mordę, to wtedy to się, no, oglądałem trochę, to też wiem, jak to mniej więcej działa. A my tutaj niestety mamy dosyć chałupnicze warunki. Dobra, jak widzicie, jest tutaj zupełnie nowa perspektywa i jest to wspaniałe. Okej, musimy znaleźć latareczkę. Spacją możemy przeszukiwać. Nie mogę tu dłużej czekać. Zamierzam spróbować zadzwonić po helikopter. Zostawiłam ci moją latarkę. Zobaczymy się wkrótce. Sara. Okej. Czyli musimy znaleźć latareczkę. I tutaj powinna być. Mhm. A tu może latareczko? O, mamy chłopa. I mamy tutaj na prawym... Tak. Ej, <laughs> te dźwięki, Jezu Chryste. Aha, dobra. Mam nawet namiot jak z Don't Starve'a, to jest piękne. I wypadałoby iść w jakimś kierunku. Ciekawe, czy będzie boost na ścieżce. Aha, nie, niezbyt. Ale... Yy, aha, już mamy rozdroża. Fajnie. To pójdziemy do rozdroża? Nie, pójdziemy do znaku oczywiście. Bo babka nam pisała oczywiście, że idziemy do helikoptera. I mamy się wkrótce zobaczyć. Czy to ona? Czy to jest Sara? Siema mordo. Halo? <laughs> Nie, chyba trochę ściszę słuchawki, wiecie? Bo już jestem trochę obszczany. Dobra, plecaczek. Bo oczywiście szabel to podstawa naszej kultury. Helikopter dopiero co nas wysadził. To miejsce jest niesamowite i przewodnik wydaje się naprawdę miły. W pobliżu jest tak spokojnie, nikogo w promieniu wielu mil. No dobrze. Jest ogólnie, jesteśmy na jakimś... E... Hmm. Żeby tutaj...
Ogólnie jesteśmy na jakimś odludziu, tyle musicie wiedzieć. Bardzo mi się podoba, jak jest tutaj zmieniona perspektywa i jak są te drzewa, które stanowią jakąś ścianę. Uuu, szabelek. Siema. Coś stuka? Jestem obszczan, dobra. E, cooler. Co tam masz dla mnie? Aha. Coś tu gnije. Jej! <gasps> Za darmo. O kurde, mam darmowy transport helikopterem. Trzeba się wybrać kiedyś. Plecaczek? O! Oj, oj, co, co, co się stało przed chwilą? Co, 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 co? Okej. Szablujemy dalej. Aha, czyli po prostu wszystko gnije. Fajnie. No nie powiem, że nie. Funny pack. Aha, latarka w ogóle nam się niedługo skończy. Co to było? Ja nie mogę. Gro, nie rób mi tego, proszę cię. <gasps> Mam baterię. Hui. Może nie zginiemy od, nie wiem, od czego tu możemy zginąć. Chwila, bo ja już nie wiem, skąd my tu przyszliśmy teraz. Wyszliśmy z drogą, I guess. W ogóle pokażę wam coś, bo odpaliłem sobie raz na próbę, żeby zobaczyć, czy to działa. Jak sobie wyłączę latarkę, to nagle jest taki narastający dźwięk i... O, o dobra, mamy znak dalej. Spoko. Mhm. Dziękuję ślicznie za informację. No i ten narastający dźwięk jest przerażający. Jakiś chłop. Co ty tam robisz? Za dźwięki wydajesz? Dlaczego nie mogę chodzić bokiem go? Dlaczego? Chciałbym tak podejść dookoła i zobaczyć może, co ten chłop... <gasps> Mamy baterię. Dobra? Może rozpalimy ognisko, pogadamy sobie jak chłop z chłopem. O! Włączymy sobie latareczkę, sprawdzimy skrzynkę. Chociaż odwracanie się do niego to może być złym pomysłem. Coś szpało w obozie wczorajszej nocy. Zaczyna być dziwnie. Nie widziałem chłopów z Brazylii od kilku dni. Jest tak zimno. Bill próbuje naprawić generator. Dobra. Siema, chłopie. Nie zabijesz nas, nie? Siema. <gasps> O Jezu. Okej. Co się dzieje? What the fuck? Nie, idziemy dalej. Okej. To była zła decyzja. W ogóle nie wspomniałem, ale bardzo nie lubię horror. Nie lubię niepokojącej przygody. O, to jest ten synonim, który sobie przygotowałem. Co tam mamy ciekawego? No tak, nie wiem, baterii mamy pod dostatkiem. Może się kimniemy jak chłopy. Aha, super. Kamizelka.
Kofranant był zabijany. No nieźle. Dobra, czekaj. Aha, ona się obraca. Dobra. To gratuluję mnie. Ja myślę, że to trzeba iść tędy dalej. Dalej, dalej, po minerał. Okej. Okay. W tym kierunku. Dobra. Chociaż mamy jakąś wskazówkę. osiemdziesiąt procent baterii. I jakaś kurtka tu leży. Kamizelka. Już lepiej. Bill poszedł szukać bazylijskiej pary. Cały czas nie wrócił. Zaczynam być naprawdę przerażona. Coś jest na zewnątrz, między drzewami. Musimy się stąd wydostać. Lepiej znajdę przewodnika. Co to jest? Water... A, nie widzę. Możemy się napić? Om niom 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 niom. A nie, nie możemy się napić. Om niom niom niom. Aha, to co tam w ogóle się... Co ta ścieżka robi? Widać, że typowy Don't Starve. Jakiś syf. Aha, zapomniałem już włączyć, żeby mi nikt nie przeszkadzał na Steamku. I zając życie zaraz się zwali pół miliona śmieszków, trolli, których będą chcieli być na odcinku. Mhm, skłania mi się posypała, pozdrawiam. I mamy krew. A co oznacza krew? Oczywiście krew oznacza ofiarę. Więc yy, no, dedukcja poziom dziewięćdziesiąt tysięcy. To zabija widzących. Spróbowałem teraz tak głośno przełknąć ślinę. Światełko. Co jest? Światełko. Eee, eee, zioma. Eee. Coś tam jest? No, jest groźnie. <gasps> Mam baterię. Ui, siema. Co tam ciałko? Jak tam leci? Ja nie mogę. A, dlaczego ja w to gram? Chłopie, zostaw mnie. Chcę tylko stąd odlecieć. Zróbmy deal, nie wiem. Zaszujemy ruiny może teraz? Zabierzemy sobie jakieś turcytowe korony i spuścimy temu czemuś łomot. To jest jakiś plan? Nie wiem, zadzwonię po jakiegoś ziomka, który dobrze raszuje ruiny. Dobra. Okej. Coś tu jest? Chyba nie wiem nic. No to lecimy dalej. Ktoś tu? Okej, mamy? No. Może przeżyjemy? A może nie, nie wiem. Cały czas rozważam rush ruin, ale tu chyba nie ma wejścia. Chyba? Chłopie, zostaw mnie. Co ja ci zrobiłem? Dawaj na gołe klaty. Ale grubas. Siema, co tam?
O Boże. <gasps> Kamienie! O, myślę, że tam jest wejście do oczywiście cave'ów. Prawda? Jeszcze jakiś chłop. Proszę, nie, nie atakuj mnie. Już nawet nie będziemy patrzeć na te ciała. Yy, kamienie. Na mapie miały być... Fajne, fajne, podoba mi... Na chwilę przerwę, bo jestem zbyt obsrany, <laughs> żeby mówić. Podoba mi się, jak tutaj są wykorzystane te tekstury z normalnego Don't Starve'a w takim czy... Okej. O, mamy to, mamy to. Ladies and gentlemen. Lądowańsko. Odpalamy to. Okej. Dlaczego gra wydaje takie dźwięki? I dlaczego ja wydaję takie dźwięki? To jest takie... O, radyjko. O, wskrzyżwijmy kogoś, to jest bardzo fajny ten. Chłopie, nie bij. Aha, dobra, to radio. Na luzie. Kamienie! A nie, to torba. W ogóle przestałem patrzeć na baterię. Gdzie jest generator? Chłopie. Y, tu mamy jakąś lampę, I guess. A to tutaj miałby wylądować chłop. I mam kolejną lampę. I mamy generator. Hmm. Ogólnie to w sumie tak powiem, taka przerwa mała, że to jest stary mod chyba z trzynastego albo czternastego jakoś, więc to jeszcze nie jest generator Winony. Ale jest podobny w sumie trochę. Odpal chłopa. Tak? Działa? Działaj. Działaj, chłopie. Chcemy stąd uciec. <gasps> On wstał! Okej. Mamy to. Jestem jeszcze bardziej obsrany. Dlaczego to świeci na taki kolor? Co jest? O chuj, to jest groźne. Siadę. <gasps> Okej. To chyba tak miało być? Miało? Nie miało? Nie wiem. Aha, chyba tak miało być. A, jest mamy pięć na dziewięć. To chyba będzie <laughs> nasza ocena moda, bo w sumie to tak oprócz tych straszaków to za dużo to nie było. No ale w sumie fajnie, inna perspektywa do gry. No więc w sumie e, możecie sami sobie przejść. Ja e, nie wiem. Jeżeli chcecie zobaczyć coś strasznego, to możecie napisać, chociaż wątpię, bo e, nie lubię raczej się za tak, aż tak bać. Więc to w sumie tyle w tym odcinku. E, dzięki jeszcze raz za sześć tysięcy subskrypcji. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!